Edyta Golec przyłapana, nigdzie nie widać męża. To by było na tyle. Wakacje oficjalnie zakończone. Mimo to gwiazdy starają się korzystać z ostatnich promieni ciepłego słońca. Z tego powodu Edyta Golec postanowiła wybrać się do Portugalii, a zdjęciami z podróży pochwalić w mediach społecznościowych. Uwagę fanów przykuł jednak pewien szczegół. Okazuje się, że na fotografiach próżno szukać męża artystki, Łukasza. Artysta wraz z mężem i szwagrem od dwudziestu pięciu lat podbijają polską estradę. Edyta Golec od lat wraz ze swoim mężem Łukaszem oraz szwagrem Pawłem tworzą zgrany i lubiany na polskim rynku zespół. Wspólnie mieli okazję wystąpić na najważniejszych imprezach muzycznych w kraju, a nagrane przez nich przeboje od lat cieszą się ogromną popularnością i sympatią słuchaczy. W tym roku podczas Polsat Hit Festival Golec Uorkiestra świętowała dwudziestopięciolecie działalności. Poza samym zespołem całkiem sporo wiadomo także o samym małżeństwie Edyty i Łukasza. Zakochani chętnie opowiadają o swojej relacji, a sama artystka na co dzień prowadzi dobrze prosperującego Instagrama. Teraz udostępniła na nim zdjęcia z wakacji w Portugalii. Fani zwrócili jednak uwagę, że brakuje na nich jej męża. Edyta Golec wybrała się na wakacje bez męża. Okazuje się, że wraz z końcem wakacji Edyta Golec postanowiła skorzystać z ostatnich chwil słonecznej portugalskiej pogody. Z tego powodu spakowała walizkę i wraz z przyjaciółkami wybrała się w zagraniczną podróż. Jej wypoczynek można na bieżąco śledzić, ponieważ gwiazda chętnie dzieli się swoimi przygodami w mediach społecznościowych. To z nich wiadomo, że miała okazję odwiedzić już między innymi słynny szlak zamków. Dobrze czasem przewietrzyć głowę, napisała na jednej z instagramowych relacji. Uwadze fanów nie umknął jednak fakt, że artystka najprawdopodobniej wybrała się do Portugalii bez męża Łukasza. Wszystko więc wskazuje na to, że tym razem Edyta Golec postawiła na w pełni babski wypad. Na ostatniej udostępnionej relacji wyczytać można, że gwiazda nie planuje już wrzucać kolejnych ujęć z wycieczki. Może to oznaczać, że zdążyła już wrócić do kraju.
I to byłoby na tyle spamu portugalskiego. Dziękuję za uwagę, podsumowała. Edyta Golec jest wyjątkowo aktywna w mediach społecznościowych. Warto wspomnieć, że z całego zespołu Golec uOrkiestra to właśnie Edyta jest najaktywniejszą osobą w sieci. Kobieta stara się również zachęcać swojego męża oraz jego brata do tworzenia różnego rodzaju treści mających na celu promowanie grupy w mediach społecznościowych. Jakiś czas temu na Instagramie pojawiło się między innymi nagranie z grą, podczas której kobieta zdradzała tajemnicę Łukasza i Pawła. Na filmie można było zauważyć, że cały proces twórczy sprawia artystce sporo frajdy. Odpowiadanie na pytania dotyczące tego, który z muzyków częściej się wygłupia czy denerwuje, wywołało sporo reakcji ze strony fanów zespołu. Widać, że grupa potrafi wykorzystać swój ciepły wizerunek oraz obecność w sieci do budowania coraz większej popularności.